Witam Was ponownie. Jesteśmy teraz w rezerwacie przyrody Las Murckowski, w którym znajdują się bardzo stare buki drzew oraz znajdują się tutaj różne gatunki zwierząt, jak i pod ochroną zwierzęta i rośliny. Teraz Wam pokażę przebiśniegi w rezerwacie Murckowskim. Możecie sobie tutaj zobaczyć, jak tutaj rosną. Tutaj mamy te przebiśniegi. Las Murckowski jest przepiękny i unikatowy w skali naszego regionu. Rezerwat częściowego typu leśnictwa utworzony początkowo na powierzchni 7 hektarów. Fragmentu lasu mieszanego o cechach naturalnych. Głównym bogactwem Lasu Murckowskiego jest drzewostan, w skład którego wchodzi wiele wiekowych, pomnikowych drzew, zwłaszcza buków. Oprócz strzelistych buków i rozłożonych dębów rosną brzozy, czasem sosna zwyczajna czy posadzona przez leśników sosna wejmutka. Zjawiskiem roślinnym w naszym lesie jest kwaśna buczyna niżowa. Tu najczęściej spotkamy śmiałka pogiętego i przede wszystkim paprocie. W naszym lesie też spotkamy owoce. Przede wszystkim jest to borówka czarna, która występuje w runie leśnym. W naszym runie też występuje bluszcz pospolity. Rezerwat przyrody zlokalizowany jest w południowo-wschodniej części Wyżyny Katowickiej. Natomiast dalej na wschód rozciąga się dalsza część rezerwatu, która jest rozmaita i ciągnie się na wiele, wiele hektarów. Pod ochroną całkowitą naszego rezerwatu są trzy gatunki roślin. Jest nią kruszczyk szerokolistny, bluszcz pospolity i barwinek pospolity.